Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w programie... Jaki to był program?
Ja pierdolę, co się stało.
Co? Ja pierdolę, co tu się odpierdala, kurwa. <laughs> Przyjechaliśmy do Mototrip. Zobaczyć, co chłopaki montują tam. Siema, jesteśmy w Mototrip, jak zwykle z Mikunem już wywiad przeprowadziliśmy z Briankiem. Dzisiaj był, a Grzesia dorwaliśmy przy pracy.
Siema. Dzisiaj trochę prywaty, więc...
Dobrze, Grzesiu, jak jest, bo... Czekaj, ja sobie przedłużę smyczkę tu. Jak jest z homologacją? Bo słyszałem, że się jakieś jaja porobiły z tą na T3B. Kojarzysz coś?
Jeszcze się nic nie zrobiło, nie?
Bo nie, no bo właśnie coś mi ludzie, kurde, tłuką na tym, na Discordzie, że...
Dawaj pytanie.
Nie było pytania w sumie, tylko po prostu słyszę, że gdzieś tam w jakichś różnych miastach spotkaliście się z czymś takim, że jest problem z rejestracją na T3B.
A nie było jeszcze. Przy pojazdach, które są ściągane, i to nie dotyczy tylko T3B, ale to dotyczy każdego pojazdu, jeżeli jest pojazd ściągany z zagranicy, bądź jest, nie ma wpisanego punktu, bodajże w pozycja J albo K, numer homologacji, to jest bardzo ważne. Może się bardziej, nie że urząd dopieprzyć, ale diagnosta.
A.
Przy urzędzie nie ma, jeszcze się nie spotkałem z tym problemem, żeby mi ktoś tam odrzucił rejestrację. Zwłaszcza, że faktycznie gdzieś się to pilnuje bardzo mocno.
Nie no.
O jebaka.
No dobra, przestań, no już nic o tobie nie mówiłem złego.
Nie, wiesz co, jakby ktoś...
<laughs> Ktoś mi mówił, że z 820 bodajże miał problem. Albo 850, no.
850 miał problem w rejestracji, bo cf moto obecnie miało problem z homologacjami.
No. No.
Natomiast w przyszłym tygodniu klienci, którzy nie mieli do tej pory dokumentów rejestracyjnych, już je otrzymają.
No.
W cholerę czasu czekali.
Albo już otrzymali, nie wiem, kiedy albo kiedy oglądacie.
Nie, jeszcze nie.
Czyli nie powinno być problemów z żadną, no to bzdury ludzie opowiadają w takim razie.
Nie. Znaczy nie, może nie bzdury, tylko to była kwestia bardziej tego, że nie były doinformowane osoby, zwłaszcza, że w cf moto bardzo długo się obecnie czekało na homologację i na komplet dokumentów do rejestracji, więc to był kłopot.
No. No tak. Czyli nie ma się czego bać teraz, można kupować śmiało.
Nie. Znaczy na razie kupować, na razie nie ma co kupować.
Właśnie, rozwijmy ten, co braki są w magazynach?
No, w cholerę.
O, no to ciężki temat. Uważaj mi później wywal się, bo tam...
Szwecja...
Zapytamy Brianka, czy wie, co montuje. Możemy nagrać, zapytać, co montujesz? Co robisz ciekawego?
Składam kłada.
Składasz kłada. No to dzięki. Co tam?
O, właśnie, to jest Marcin.
Strzelaj.
To jest Marcin. <laughs> Możecie Marcina też przedstawić już, bo to nasz kolejny członek załogi.
Marcin. Możesz pokazać Marcina. Marcin to jest dobry człowiek, pożycza internet.
Dzień dobry.
<laughs>
Tak, zakosiliście bez wiedzy? Elegancko.
Ale nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj nie?
Nie, ostatnio tylko.
Dobra. No nie chciałem się ładować w kadr, chciałem Grześkowi coś zakosić, ale widzę, że nie ma, więc bawcie się dobrze.
No, a co chcesz?
Nagrywasz?
Nagrywam.
To niech zobaczą, kurwa. Nie dość, że im reklamę robię, to jeszcze muszę u nich pracować.
Nie pracujesz u nas, bo ci nie płacimy.
Kurwa, faktycznie. <laughs> Ale się daje się dbać.
Dobra, okej. Co chcesz, Cinuś?
Obcinaczki.
Przecież masz w ręce.
Ale te są kaprawe.
To grube pazury ma. <laughs> Nie obetnie tymi. Dobra, no to co, mają czekać? Zbierać pieniądze na coś lepszego? Czy Polarisy kupować?
Powiem tak. CF Moto wypuszcza nowy produkt. CF Moto 600.
Coś innego niż 600?
600.
A to, ale to jest takie podobne do 550, 520,
Bo to jest 550.
To ja mam pytanie, czy będzie z klatką?
550, no.
Tak, zamkniemy cię tam.
Dobra, jest!
Przyczepie.
<laughs>
No bo tą 600 już widzieliśmy na salonach, gdzieś tam pokazywali to. Faktycznie, i tak 550.
Ja jej nie widziałem.
To?
Ja jej nie widziałem jeszcze.
Nie widziałeś w YouTubach?
A na żywo, ja mówię o żywo.
No to kurde, ci... A no na żywo to ja też nie widziałem, no ale no to...
Buluś, ciśniesz jeszcze raz dupę mocniej do ziemi?
No. No wystaw! <laughs> Jaki to był program?
Daj mi w dupę.
Ikona? <laughs> Nie daj mi w dupę. <laughs> A masz jakieś informacje a propos tych CF-ek, kiedy coś zacznie być, czy nie? Trzymać dalej tą dupę, czy nie?
Tak, proszę.
Dobra, trzymam.
Wiesz co, mam informacje wstępne, aczkolwiek będę mógł je dopiero potwierdzić. Myślę, że dam ci SA w poniedziałek, albo ci zadzwonię co i jak to sobie dograsz.
Dobra.
No nie ukrywam, że może być średnio.
Będziemy się przerzucać na Polarisa. Polaris.
Polaris, Polaris.
Taką reklamę zrobiłem CFC, że się pokończyły w Polsce, na świecie. Polaris, czekam na propozycję. Chcecie mieć sprzedaż lepszą. <laughs> No nie ma to tamto, kurde. Panie.
Przy takim zawodniku, no nie ma to tamto. Ciap, ciap, ciap. Momencik.
Bula, tylko jak możesz to...
Bądź profesjonalny.
Grzesiu, a mogę zdradzić, że byłeś na szkoleniu w Polarisie?
Możesz zdradzić, bo i tak już to powiedziałeś.
<laughs> To zdradziłem. Poznałeś jakichś ludzi z innych Polarisów?
Znaczy znamy się wszyscy, nie? No jeżeli chodzi o dealerów pozostałych, my się między sobą znamy, więc tutaj akurat tak, mamy kontakt, znamy się gdzieś tam wspólnie, też jakieś tam tematy rozwijamy, działamy.
Macie kontakt?
Jest pomysł, że za jakiś czas będziemy na kanale się odwiedzać.
O.
To też taka rzecz, której nie wiesz, ale już wiesz.
No.
To teraz ja cię zaskoczę.
O, widzisz. Ale gdzie się będziecie odwiedzać?
No będziemy jeździć do dealerów.
Aha, my będziemy jeździć do dealera.
Tak, z klientami.
Ja byłem młody, to jeździłem do dealera, a później go zamknęli i się ten temat skończył.
Dobra, możecie sobie pogadać chwilę sami?
No. Pogadamy sobie sami.
A ja zaraz.
Ty weź mu linkę, obetnij mu linkę od hamulca.
Tu podobno coś urwał.
No, jak... Tak?
Myślisz, że co?
No nie wiem, no ale to w swoim urwał to chuj. Weź tam jeszcze ten, weź tam jeszcze przytnij linkę, nie będzie go, weźmiemy jego fuchę i zostaniemy na noc.
Została nam, została... Słuchaj.
Jak będzie na L4. To ja wam pogadam o tym dealer, a nie, w sumie nie można nazwisk ujawniać. No to trochę...
Ale to ksywka.
Ksywka? No kurwa też nie mogę, bo mnie znajdą mnie.
No jest. To przynajmniej mów, że Rudy z Bronxu. Albo nie, bo to już wiadomo, nie?
A to wiesz, że... Ale no to już wiadomo, to już powiedziałeś! <laughs>
Zabiją mnie!
Ja już leżymy. Kosa pod żebra i nara. Ja trzymam tą dupę. No tak to...
A słyszałeś, że Rudy donosi podobno?
Rudy donosi. A ja skąd wiecie, może ja znam jednego rudego łysego.
O kurde, ja też go znam.
No, też go znasz. No, ja nie wiem, czy on donosi. Trzeba z nim.
Nie, to nie ten. To nie ten rudy.
No ale widzicie, no właśnie się dowiedzieliśmy o tym, że będziemy jeździć do dealerów. No ciekawa, ciekawa opcja. To jest do rozkmin...
Już cię nos swędzi?
Już mnie nos swędzi. No i gardło. <laughs> Co będzie brane?
Ale wiesz, co ci powiem? Ja ci zasugeruję jedną rzecz.
Co? No.
Jak się już dobrze urobisz, to pojedź do Maka, weź jalapeno burgera i pójdź spać.
No.
<laughs>
<laughs> Przynajmniej od wózka do domu jest <laughs> w gratisie.
Za darmo.
O goddammit, ale dzisiaj spontan. Ja, no, ja tak zawsze, widzicie, ja zawsze nieprzygotowany jestem do zupełnie do niczego, ale myślę, że takie odcinki najlepiej wam się uważać z tyłu na Indiana, bo to się tak kurde głupio było to 60 parę tysięcy zarysować. Abyśmy się nie wychronili, że to nie my. Spontaniczne odcinki. Jak chcecie mieć jakieś pytania do Grześka, to piszcie oczywiście pod odcinkiem. Spróbujemy udzielić odpowiedzi. Kole wlej do baku. Daleko nie zajedzie.
Nie, coli szkoda, wiesz.
Coli szkoda? Kurde, ładnie. Elegancko. Ikona, wzywam cię na Fame MMA.
Tak?
<laughs> Rękawice zostały ciśnięte w twarz.
Ale będziemy, kto więcej burgerów zje.
Będziemy, no właśnie, będziemy cisnąć na skrzydełka wpierdzielać z KFC. Albo nie, będziemy ten makaron przeciągać.
No.
No i widzicie, taki odcinek dzisiaj, tak spontanicznie. W ogóle nie wiem, co my tu robimy, po co myśmy tu przyjechali. Odcinek dzisiaj wypuściłem, oglądajcie odcinki. Pamiętajcie, dużo osób ogląda, a nie subskrybuje. Mikuna, ty subskrybujesz?
Ja nie subskrybuję, nawet nie oglądam.
Kurwa, no właśnie o tym mówię.
Nie wchodzę nawet na kanał.
<laughs> Ale przynajmniej miniaturki.
W ogóle o czym mówisz do mnie?
Miniaturki oglądasz.
O czym do mnie mówisz?
Siadłem sobie na dupsku.
Dobrze. Tylko nie hamuj.
Nie, nie hamuję. Chcieliśmy ci poobcinać jakieś ten przewody.
Przewody? To byłby ostatni odcinek.
No ale nie wiedzieliśmy.
To byłby ostatni odcinek.
No, chcieliśmy przejść twoją fuchę i wiesz, jeździć kładami. A co to wyszło z tymi, mówisz, jeżdżeniem do dealerów?
Z czym? Aha. Znaczy nie, no jest taki pomysł, natomiast to najpierw obgadamy bez kamer.
Poza kamerą. Dobra, sobie obgadamy, że będziemy jeździć.
Dokładnie. Dokładnie będziemy.
Ale na kładach? No nie wiem, jak będziemy do dealera gdzieś do Gdyni jechać na kładzie? Dupy odpadną.
Czemu?
<laughs> Daleko, bo ja 520 nie dojedzie może.
A wiesz co, udowodnimy.
A udowodnię, kurwa. Zrobić taki przejazd.
Udowodnimy. A jak się okaże, że nie dojedzie, to znaczy, że trzeba kupować coś innego.
Albo... Że trzeba kupować coś innego. No tak jak...
Więc na pewno. Opony mi się zmieniają. Tutaj klienci.
Jak ci się jeździ Scramblerem?
Nie jeździ mi się, bo nie mam czasu.
Nie, dzisiaj nie ma czasu.
Więc to jest problem. Poczekajcie chwilę.
Poczekamy.
Kuźwa, kiedy ja miałem taką ładną oponę w motocyklu?
No widzisz?
A jeszcze dzisiaj pada, to się nie pobawię.
Jak dbasz, tak masz. No.
Kupiłem sobie. Sam.
Co kupiłeś?
No opony, więc nie...
Oponę. No to dobrze, że nie ściągnąłeś. Ja bym takich znajomych miałem, co potrzebowali, to w nocy szli
To ściąganie.
To za 5 minut mieli.
kupić. No, Miku, nie tak rower ostatnio załatwiliśmy.
To.
Po live'ie.
Ale 150 zł kazałeś mi płacić.
No bo zawsze to trzeba było ten obcinaczki kupić.
Do zobaczenia.
<laughs> I ogarnąć temat.
Słuchajcie, mi na przykład szybę ostatnio powybijali w aucie.
No. Tak?
Sąsiadowi mi.
O kurde.
Więc nie było to fajne.
Sprzedawaj dalej na dzielnicy, to będziesz miał jeszcze gorzej.
Ale tylko quady.
<laughs> Kogo sprzedałeś? Rudego sprzedałeś z osiedla.
Quady, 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 quady.
Quady.
Ty, ale rudego nie ma na żadnym osiedlu.
No, widzisz?
A już go nie ma, dobra. <laughs>
Na każdym osiedlu jest zawsze rudy, siwy i jeszcze jeden był.
U nas rudego brak, cholera, musiał wyjść.
I łysy.
I gruby jest.
I gruby, <laughs> gruby jest. No to dobrze.
Zmieniam masę, zmieniam.
Kiedy ta, wiadomo coś, kiedy ta 600 ma wejść?
Teoretycznie ona się już coś pokazała, natomiast wszystko zależy od Szwecji.
No tak jak tysiączka, nie? A oczywiście w Polsce nie będzie. No co to?
Będzie, jak się sprzeda reszta.
Tak?
Wiesz co, 600, powiem tak, na razie wstępnie wiem, że będzie w absurdalnej cenie.
Mm. No.
Więc.
No i co, tu ma ten sam silnik 500 550 tylko podkręcony?
Nie chcę ci na razie o tym mówić, bo znaczy, wiesz co, widziałem gdzieś tam jakieś opisy, ale to są opisy, nie?
Nie wiesz nic. Ciekawe. Tak z ciekawości. Tak. No.
A dopóki nie będziemy mieli, wiesz, gdzieś tam danych technicznych, konkretnych, no to możemy tylko gdybać, nie?
Mm. Możemy sobie wróżyć, no.
Więc to bez sensu. Poza tym co, no cf moto gdzieś tam dalej działa, troszkę teraz z przestojem z tą dostawą, ale to też jest kwestia tego, że nie samego cf moto Polska, tylko importera, czyli Szwedów, którzy mają bardzo duży cug na te pojazdy i u nich bardzo dużo się tego sprzedaje.
Mm. No.
Co za tym idzie, na Polskę skapuje coś tam. Z ostatniej dostawy, która miała być 60 pojazdów, z tego co mi wiadomo, przyjechało 20.
U.
Więc natomiast w tym tygodniu ma być dostawa, czyli pewnie nie wiem, kiedy ty będziesz wrzucał na kanał dzisiaj czy jutro?
Nie wiem w sumie. Nie, no to jakoś pod koniec tygodnia wrzucę.
No aha, no to już powinna być kolejna partia, bo ma być we wtorek teoretycznie na magazynie, więc zobaczymy, co faktycznie przyjedzie.
No. Dnia Pańskiego.
Tak, nomines patre.
No, napiszcie tam co... O Jezu, mnie coś szczykło. Napiszcie tam co chcecie, jakie quady chcecie, żebyśmy z Grześkiem nagrali, bo tam wiem, że już 850.
Nagramy, ale dzisiaj jest strasznie spontanicznie, więc tak z duszy.
Nie, dzisiaj też, ja też dzisiaj spontanicznie. 850 wiem, że mamy w planach 820.
820 zrobimy.
Ktoś mnie jeszcze o Kymco prosił, to MXU 700.
Które? 700? Cholera, szkoda, że dopiero teraz, bo było.
No bo poszło, wiem, że była, a nie ma.
Wiecie co? Dobra, coś wymyślimy.
Coś wymyślimy.
Najwyżej pogadam z Kymco, czy ewentualnie wrzucą na jakiś pojazd testowy, czy coś.
O, może coś podejść. A wiesz co jest zadziwiające? Że nikt o Linkaja nie pyta.
No.
Czemu nikt nie chce, żebyśmy sprawdzili, pogadali o Linkaja. Nie, jeden ktoś gadał.
No to jak ktoś będzie chciał bardzo konkretnie, no to nie ma problemu, zadzwonimy do ASP Shop i poprosimy o pojazd testowy.
Z opcją, że jak się coś stanie, no to żebyśmy nie musieli płacić.
Myślisz, że nadaliby pojazd testowy?
Dogadamy się. Myślę, że tak.
O, no to dobrze, no to będziemy testować.
Myślę, że tak.
Mikunę nauczymy jeździć.
Dobrze.
<laughs> Poprosimy o takiego z klatką.
Jestem za.
<laughs>
Dobra.
Wiesz, że to się źle skończy.
No to od razu im powiedz, że ten.
Od razu ubezpiecznie.
Dobra, to nie będziemy dłużej zawijać. Dzisiaj spontan, czas nagli. Ja muszę na zakupy jeszcze jechać, nie mam czasu. Grzesiowi nie będziemy przeszkadzać, bo robi prywatę. Jakby robił służbowe rzeczy, to by nie było <laughs> problemu.
Byłoby idealnie.
Nie byłoby problemu.
Wtedy możemy rozmawiać godzinami na temat.
Dokładnie, a że prywatę sobie robi, to ten. Dziękuję Mikunie, dziękuję Grzesiowi. Dziękuję.
Ujebany jestem jak cholera.
Ale przynajmniej widać, że robisz. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Coś robię. Bajo.